W opuszczonych, dzikich sadach cicho płynie dawna pieśń. Chrobot żaren spod jasionki do Bartnego niesie się. W cieniu góry stare buki, niemym świadkiem tamtych chwil, gdy pod groźbą karabinów rodzinami z domu szli. Łemkowyna, Łemkowyna, dawnych wspomnień żar się tli. Cerkwi banie w słońcu błyszczą, złotych ikon rząd się lśni. Łemkowyna, Łemkowyna, dawnych wspomnień żar się tli.
Powiecie mi, skąd pomysł i co my tutaj robimy?
O, skąd pomysł? Pomysł wpadł niespodziewanie, ponieważ mimo że pochodzimy z Podlasia, to znaczy mieszkamy na Podlasiu, to kochamy bardzo góry. I Agnieszka i ja poznaliśmy się na pograniczu Beskidu Niskiego i Bieszczadów. I w związku z tym wracamy w Beskidy.
Ale zabieramy pod pachę podlaską nie tylko sztukę, ponieważ Agnieszka jest filmowcem, jest z nami również Piotr Kardas, organizator festiwalu Opla.
Opla.
Opla, Festiwal Opla, czyli przywieźliśmy ze sobą filmy dla najmłodszych, a filmy animowane.
Animowane.
Cudowne filmy.
Cieszę się, że się podobały. Dziękujemy Piotrowi, że się zgodził przyjechać tutaj i użyczyć nam festiwalowych produkcji.
Ja bym wzięła.
I co? I działamy. Przywieźliśmy też sztukę podlaską, której autorem jest Agnieszka Waszczeniuk. Na ścianach widać wycinankę skalpelem chirurgicznym, którym Agnieszka się hobbystycznie zajmuje. Jest taką też już powolutku marką podlaską. Widać tego dużo na Podlasiu. Kochamy zwierzęta, dzikie zwierzęta. To też nas łączy z Beskidem Niskim, który jest pełen tych dzikich zwierząt. I przy okazji mamy ze sobą film animowany Agnieszki Waszczeniuk. Agnieszka zajmuje się animacją poklatkową, filmy sypane kawą mieloną.
Przede wszystkim, tak.
Przede wszystkim to jest główne zajęcie Agnieszki. Dzisiaj Agnieszka pokaże swoje filmy, ale pokaz Agnieszki, rozmowa z Agnieszką poprzedzi koncert naszego przyjaciela Jacka Kadisa, który jest już razem z nami. Jacek Kadis, piosenka literacka, czyli to, co tak beskidzko pasuje. Kolejne dni to też będą przygody muzyczne. Pojawi się z nami Michał Łangowski, pojawi się Grzegorz Śmiałowski razem z zespołem, Agata Gasińska, która będzie obu tym występom towarzyszyła na skrzypkach. Cóż tam, Agnieszka, jeszcze przygotowaliśmy ciekawego? Warsztat wycinanki może uda nam się zrobić, tak?
Tak, jak się zbierze, jak się zbiorą chętni.
Postaramy się zrobić warsztat wycinanki.
No, taki mały wernisaż też moich prac wycinankowych.
No liczymy na piękną ugodę i spotkanie też, pogodę i spotkanie przy ognisku ze wszystkimi, żeby było tak bardzo, bardzo turystycznie.
Planujecie w przyszłym roku jakąś kolejną edycję? I gdzie?
We wrześniu.
W tym roku już planujemy.
W tym roku, wow.
W tym roku we wrześniu.
19-21 września też tutaj w schronisku Bartne będzie trzecia edycja.
Czyli zapraszamy już, nie?
Na Bartne ze sztuką spotkania numer 3.
Zapraszamy serdecznie. Numer 3 wystąpi, słuchajcie, Daniel Gałązka, Piotr Brymas, poeta, i Piotr Aleksandrowicz. To będzie przepiękne, tak, DGZZ z Warszawy, to będzie przepiękne trio, bardzo nastrojowe, bardzo jesienne, bardzo bartniańskie.
DGZZ
Także zapraszamy na A i fotografia Jędrzeja Molczyka przy okazji.
z fotografią Jędrzeja Molczyka.
Wow.
Coś pewnie jeszcze znajdziemy ciekawego, żeby Wam zaprezentować. Zapraszamy na wspólne współbartnienie. To taki piękny wyraz, który ukuł bodaj Michał Łangowski i pozostał razem z nami na pierwszych spotkaniach ze sztuką na Bartnem. No i teraz już wszyscy współbartnimy przy okazji różnych spotkań na Bartne.
Cudownie. Świetnie. Podobało się? Super. Dziękuję.
Dziękujemy.
Dziękujemy bardzo.
Super. Do zobaczenia.
Hej.